Witajcie, dzisiaj kolejny dzień wspaniałych ferii. Dzisiaj porozmawiamy sobie o grodzisku w Sopocie. Jest to miejsce, które znajduje się za moimi plecami. Część z Was zapewne wie o tym miejscu, ale większość zapewne nie. I dzisiaj troszeczkę sobie porozmawiamy o tym tajemniczym miejscu, przybliżę jego historię, historię badań oraz odkrycia, które zostały tutaj dokonane. To miejsce ma dużo wspólnego z tymi bohaterami komiksu. To będzie wasza lektura albo już jest w przyszłości, Kajko i Kokosz. Oni żyli we wczesnym średniowieczu, a to jest taki banknot. Tutaj jest pierwszy władca Polski, jest 10, to jest też ważna liczba, o której będziemy sobie rozmawiać. Te postacie, banknot i to, co znajduje się za moimi plecami, ma ze sobą dużo wspólnego i o tym dzisiaj będziemy rozmawiać. Cofamy się do 1000 lat wstecz, do czasów Mieszka I, który żył sobie w X wieku, mniej więcej też do czasów Kajko i Kokosza, i porozmawiamy sobie o tym, czym było grodzisko w tamtych czasach. Jak widzicie za mną, zabudowania grodziska znajdują się na dosyć wysokim wzgórzu. Tutaj w tle widzicie takie jeziorko i część ludzi do tej pory utrzymuje, że nasz gród znajdował się nad brzegiem morskim, a to jeziorko jest takim zastoiskiem po wodzie morskiej. Otóż najnowsze badania wykazały, że grodzisko w Sopocie nie było położone nad morzem. Morze znajdowało się w tym samym miejscu, w którym obecnie się znajduje, a tutaj od strefy plaży do samego grodziska znajdowały się bagna, tereny podmokłe i na tych terenach podmokłych wykształciło się nasze, dzięki też pomocy inżynierów, wykształciło się jeziorko, które jest takim dodatkową atrakcją, którą będziecie mogli zobaczyć, jak odwiedzicie nasze grodzisko. 1000 lat temu ludzie wybierali miejsca trudno dostępne, by budować grodziska, ponieważ pełniły one głównie funkcję obronną, by chronić się przed nieprzyjaciółmi. W tamtych czasach tych wrogów, nieprzyjaciół było dosyć sporo, ponieważ sąsiad napadał na sąsiada, nieprzyjaciele przepływali też łodziami przez morze i atakowali nasz gród sopocki. Także mieszkańcy dawnego grodu w Sopocie musieli mieć dosyć Dobrze zabezpieczone miejsce, w którym mogli egzystować przez lata. Zaraz zobaczymy, jak wyglądał taki gród wewnątrz i na zewnątrz, byście zobaczyli, jak wyglądało takie miejsce 1000 lat temu. Tak jak Wam mówiłem, 1000 lat temu grodziska powstawały w miejscach trudno dostępnych po to, żeby się bronić. Pokazuję Wam, jak położone jest nasze grodzisko w Sopocie. Jak widzicie, część zbocza bardzo utrudniała nieprzyjaciołom dostanie się na grodzisko. Ciężko było podejść z tej strony. Grodziska z natury były budowane w miejscach trudno dostępnych, to znaczy z natury. Kierowano się naturą. Tutaj, jak Wam mówiłem, od strony morza mieliśmy tereny podmokłe. Z tamtej strony tego nie zobaczycie, ale gwarantuję Wam, że tam znajdują się także tereny podmokłe ze strumieniem. Tu widzicie bardzo strome zbocze, które trudno było zdobyć. Grodziska były także budowane na wyspach jeziornych. Jak będziecie kiedyś przejeżdżać koło Poznania, możecie zwiedzić jedno z najwspanialszych grodzisk w Polsce, Ostrów Lednicki. I było to grodzisko właśnie tego pana, o którym tutaj rozmawialiśmy na początku, czyli to był gród, rezydencja Mieszka I. On tam żył ze swoimi poddanymi, a tutaj funkcjonowało zdecydowanie mniejsze i bardziej ubogie grodzisko, grodzisko w Sopocie. Zatrzymaliśmy się na tej ścieżce nie bez przyczyny, ponieważ 1000 lat temu było to miejsce najsłabiej bronione przez naturę. Więc co zrobili mieszkańcy grodu? Wykopali w tym miejscu fosę, tak zwaną suchą fosę. Musicie sobie wyobrazić dół o długości kilkudziesięciu metrów, głębokości 2-3 metrów i szerokości około 3-4 metrów, po to, by nieprzyjaciele nie mogli bez problemów dostać się na gród. Jak widzicie, też po tej stronie gród w tym miejscu był też najlepiej zabezpieczony wałem. W tym miejscu, jak wynika z badań, wał ma najwyższą wysokość. Obrazowo, by Wam powiedzieć, sięga mniej więcej drugiego, trzeciego piętra współczesnych bloków, także w razie ataku nieprzyjaciel naprawdę miał ciężkie zadanie, by zdobyć gród.
Zapraszam dalej. Zapewne zastanawiacie się, skąd tyle wiemy o naszym grodzisku w Sopocie. Ano stąd, że nasze grodzisko jest jednym z najlepiej przebadanych grodzisk w Polsce. Już w 1885 roku Hugo Conwentz przeprowadził pierwsze badania grodu. Dzięki staraniom tego pana nasz gród w 1907 roku wraz z terenem przyległym stał się parkiem archeologiczno-przyrodniczym i do tej pory pełni taką funkcję. W późniejszym okresie, w latach 1934 roku, pan Labaum, archeolog niemiecki, prowadził także badania archeologiczne, których celem było przebadanie wału. Ślady tych badań i także późniejszych badań znajdują się za mną. Jak widzicie, takie wklęśnięcie w wale, to właśnie jest to pozostałość wykopu. Po wojnie archeolodzy zatrudnieni w Muzeum Archeologicznym w Gdańsku prowadzili dalsze badania archeologiczne na grodzie. Tutaj bardzo dużą ilość badań i wykopów przeprowadziła pani Aleksandra Szymańska, która przez lata była kustoszem na tym grodzisku. Ona doprowadziła do odkrycia zabudowy samego grodu, o którym będziemy rozmawiać w dalszych częściach. Znajdujemy się przy najbardziej charakterystycznym miejscu naszego grodziska, mianowicie przy bramie. To jest chyba jedna z największych atrakcji naszego grodu, często pokazywana na różnych zdjęciach, ujęciach naszego grodu. Skąd wiemy, że akurat w tym miejscu znajdowała się brama i jak mogła wyglądać? Ano mianowicie stąd, że w tym miejscu zostały przeprowadzone badania archeologiczne, których rezultatem było odkopanie fundamentów bramy. To, co widzicie za mną, jest rekonstrukcją, która powstała kilkanaście lat temu. Żadne elementy drewniane nie zachowały się na grodzisku. Jeszcze 20 lat temu teren ten porastały krzaki, drzewa, a dzięki staraniom archeologów i pracowników Muzeum Archeologicznego w Gdańsku teren ten został przekształcony na rekonstrukcję archeologiczną, obecnie zwaną skansenem archeologicznym. Tutaj zostały odtworzone chaty, które zostały odkryte w trakcie badań. Została zrekonstruowana brama, do której zaraz sobie wejdziemy. Chciałbym jeszcze Wam powiedzieć, a propos naszego grodziska w Sopocie, Kiedy ono dokładnie funkcjonowało? Tutaj zdania są podzielone wśród archeologów, ale większość z nich skłania się ku temu, że nasze grodzisko funkcjonowało w X wieku, czyli w okresie, kiedy władcą Polski był Mieszko I. I łatwo zapamiętacie funkcjonowanie naszego grodziska. X wiek, 10 zł, także jak będziecie kiedyś płacić w sklepie, będziecie mieli takie banknoty w swojej skarbonce, portfelu, to kojarzcie ten banknot z naszym grodziskiem i dzięki temu historia dla Was stanie się łatwiejsza. Kiedy będziecie zwiedzać nasze grodzisko, a mam nadzieję, że będzie to niebawem, zobaczycie w naszym grodzie dużo takich współczesnych instalacji i często zadajecie pytania, co robi ten przycisk, dlaczego tutaj jest tyle oznakowań, dlaczego w chatach znajdują się gaśnice. Jesteśmy muzeum i by zapewnić Wam bezpieczeństwo i komfort zwiedzania, wprowadzamy takie elementy, ponieważ chcemy, by nasi goście czuli się u nas bezpiecznie i dlatego możecie odkryć dużo dziwnych, współczesnych rzeczy na naszym terenie, a to jest wszystko po to, by zapewnić Wam komfort zwiedzania. Na początek taka zagadka dla Was. Zgadnijcie, gdzie się znajdujemy, a ja w międzyczasie, zanim udzielicie odpowiedzi, opowiem Wam o tym, co tutaj widać. Wydawać by się mogło, że są to przypadkowo ułożone pale, w które są wciśnięte kamienie, ale to nie jest przypadek, to jest specjalnie przedstawiona rekonstrukcja wału. Tak właśnie były budowane wały, żebyście nie wyobrażali sobie, że ludzie przybyli 1000 lat temu na jakieś wzgórze, wyszukiwali wzgórz, na których już znajdowały się jakieś zalążki wału, wbijali tylko pale i to służyło ich obronie. Nie, od podstaw, czyli powiedzmy od terenu, w którym funkcjonowali, wznosili wał. I możecie sobie wyobrazić, jak dużo to kosztowało pracy. Wszystkie te drzewa ściąć, przynieść, dodatkowo znieść kamienie, całą tą konstrukcję obsypać ziemią, po to, żeby ewentualnie nieprzyjaciele nie spalili naszego wału, grodu. Tak Wam mówiłem przy okazji omawiania badań archeologicznych w Grodzisku Sopocie, ten wał w najwyższym miejscu sięgał drugiego piętra, czyli możemy sobie wyobrazić, że grupa ludzi, która zamieszkiwała samo grodzisko, jak i teren wkoło, ile tutaj musiała transportów drewna, kamieni wnieść, albo wciągnąć, albo dowieść na gród. Czyli nie była to prosta sprawa, która trwała jeden czy dwa dni, ale było to zaplanowane działanie rozłożone w czasie, ale też musiało być na tyle szybkie, żeby zabezpieczyć mieszkańców naszego grodu przed ewentualnym atakiem. A jeżeli chodzi o zagadkę, to tak, zgadliście, znajdujemy się we wnętrzu bramy, którą zaraz będziemy sobie oglądać także z góry.
Znajdujemy się we wnętrzu bramy wieży strażniczej. Pewnie wielu z Was zastanawia się, co robię, siedząc na tej trzcinie. To jest materiał zapasowy na pokrycie naszych chat, do których sobie wejdziemy przy najbliższej okazji. Teraz opowiem Wam troszeczkę o wieży. Zastanawiamy się, jaką ona mogła mieć wysokość, czy rzeczywiście tak wyglądała, jaką pełniła funkcję. 1000 lat temu, tak jak Wam mówiłem, czasy były bardzo niebezpieczne i bardzo ważną rolę spełniali strażnicy, których zadaniem było strzec mieszkańców grodu, którzy żyli sobie na tej przestrzeni, którą widzicie za mną. Oni też wypatrywali, strażnicy wypatrywali nieprzyjaciół, którzy mogli się zbliżyć do grodu. Oni też odpowiadali za to, kogo wpuścić na gród, a kogoś też nie wpuścić i dać sygnał do obrony. Przypuszczamy, że nasza wieża strażnicza mogła być wyższa. Może miała nawet dwa poziomy obserwacyjne, bo z tej strony była jedna przestrzeń do obserwowania, ale ważna przestrzeń była ta, która znajduje się z tamtej strony. Nie wiem, czy będzie to widać w kamerach, ale postaramy się Wam pokazać, że ważną rolę pełniło przeglądanie floty, która pływała po Zatoce Gdańskiej, gdyż prawdopodobnie stamtąd spodziewano się największego zagrożenia, a nasz gród był położony w miejscu doskonale nadającym się do obserwacji wód Zatoki Gdańskiej. I taki był też cel główny założenia tego grodu, mianowicie strzeżenie brzegów morskich przed ewentualnym napaścią nieprzyjaciół, którzy przypływali do nas na łodziach. Podejrzewamy, że mogli być to wikingowie lub nawet Prusowie, którzy przybywali tutaj swoimi jednostkami. Za mną znajduje się Majdan. Jak widzicie, znajdują się też drewniane chaty. O tym, jak wyglądały takie chaty, jak się żyło wewnątrz takich chat 1000 lat temu, powiadamy sobie przy okazji jutrzejszego spotkania, na które bardzo serdecznie zapraszam. Tak jak mówiłem Wam w zaproszeniu do obejrzenia naszych lekcji online w ramach ferii, mówiłem o tym, że wejdziemy do miejsc, które zazwyczaj są niedostępne dla zwiedzających i takim miejscem jest nasza brama. Dzisiaj przy okazji naszych zajęć Online. Mieliście możliwość zwiedzić i zobaczyć bramę wewnątrz. Na co dzień nie będziecie mogli zobaczyć tego miejsca, ponieważ wchodzenie na bramę i na wał jest zabronione, czego bardzo przestrzegamy, ponieważ chcemy, by zabytek, jakim jest grodzisko w Sopocie, przetrwało w jak najlepszej formie dla przyszłych pokoleń, ponieważ chcemy, żeby to miejsce w takim stanie, jakim jest, przetrwało kilkadziesiąt, a nawet kilkaset lat. Dlatego jak przyjdziecie na nasz gród, macie wiele ciekawych miejsc do obejrzenia i na pewno wasza ciekawość zostanie zaspokojona. Jesteśmy tutaj wewnątrz pawilonu, gdzie znajduje się wystawa dotycząca odkryć archeologicznych prowadzonych na grodzisku. Jeżeli przyjdziecie do nas, to możecie się dowiedzieć, jak wyglądały przebieg badań archeologicznych na grodzie oraz też jakie zabytki zostały odkryte, które mówią nam wiele o tym, jak wyglądało życie we wczesnym średniowieczu. Tutaj chciałem Wam pokazać mapkę, która przedstawia zakres badań archeologicznych oraz miejsca, w których znajdują się rekonstrukcje poszczególnych elementów zabudowy naszego grodziska. Jak widać, nasz gród został bardzo dobrze przebadany, czego efektem jest pozyskanie licznych zabytków archeologicznych i takie najbardziej reprezentatywne są prezentowane na naszej skromnej wystawie. Jeżeli będziecie zainteresowani, zapraszam Was do odwiedzin naszego muzeum. Tutaj chciałbym Wam pokazać na tej mapce, jak wygląda nasze grodzisko, jak wyglądają rekonstrukcje. Tutaj znajduje się pawilon, w którym obecnie jesteśmy, a chata, w której zwiedziliśmy, o której Wam mówiłem, że to jest willa wczesnośredniowieczna, znajduje się tutaj. A chata, którą planujemy otworzyć w najbliższym czasie, znajduje się tutaj. Jak widzicie, mamy kilka tylko obiektów do zwiedzania. Nasze grodzisko jest małe, ale ilość rekonstrukcji wydaje się wystarczająca do tego, by nauczyć się i poznać, jak wyglądało wczesne średniowiecze. Mam nadzieję, że lekcja w okresie ferii Wam się, zajęcia, to nie są lekcje, tylko zajęcia, Wam się podobały i zachęcam do obejrzenia kolejnych filmików, na których zobaczycie tematykę związaną z archeologią, z historią, która pozwoli Wam przybliżyć, posiąść większą ilość wiedzy, tak żeby się przygotować do kolejnego semestru, w którym Was czeka dosyć trudna nauka, mam nadzieję.